Ja. Ona to jest.
Łapy w górę i klaszczemy wszyscy, co jest? Hej! La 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 la. Już nie zmieni mnie nic, dzisiaj ty, jutro ta. Hej! La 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 la. Miłości tak dużo mam.
Na świeżo zupełnie po koncercie Kraków, jak zwykle, Radku, cię powitał bardzo serdecznie. Małopolskie T V znowu było razem z tobą.
No było, było pięknie. Jesteś ty, jesteśmy my, jest Kraków, jest przepiękna atmosfera, bardzo, no myślę, że chyba sporo ludzi było, tak? Tutaj w Rotundzie pięknie nam się grało, żywiołowo, jak zwykle bisowaliśmy, no cóż można więcej chcieć. Przepiękny koncert, udany jak najbardziej i Kraków jest przepięknym miastem, które po raz kolejny gości nas bardzo, bardzo mocno.
Powiem jej, i to nie jest fałsz, najładniejszy uśmiech masz. Jeszcze chwila, może dwie, zrobię to i olubię cię. Ty mnie kręć i się śmiej, we mnie swego chłopca miej. Ty mnie kręć i się śmiej, a ja będę tulił cię. Ty mnie kręć i się śmiej, we mnie swego chłopca
Ta atmosfera zawsze pod sceną jest podobna na koncertach. Cieszy mnie to ogromnie, że ludzie chcą nas słuchać, chcą się z nami bawić. No cóż, mam nadzieję, aby to trwało jak najdłużej.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją i
A czym dla mnie są fani? Wszystkim. To się robi dla fanów, e, oczywiście dla siebie. Ja też czerpię ogromną frajdę z bycia na scenie. Cieszy mnie to, że ja mogę kogoś cieszyć, że tu jestem, a mnie cieszy to, że ktoś jest pod tą sceną i chce mnie słuchać. To, to jest wymierne.
Tomek, powiedz mi, jak to jest, jak ma się za tymi plecami rzeszę fanek w ogóle?
No wiesz co, no fajnie.
Ja uwielbiam ją, ona tu, pomóżcie mi, i tańczy dla mnie, bo że po i no.
Nigdy nie miałem takiego parcia, aby być jak numerem jeden. To jest po prostu efekt lat pracy, piosenka, bo zawsze do niej zmierzamy w ostatnim czasie. To po prostu była piosenka jedna z wielu na piątej płycie, która przypadła po prostu do serduszek Polakom i nie tylko Polakom. Tak samo nie czuję jakiegoś parcia, nie czuję presji. Przyjdzie odpowiednia pora, przyjdzie pomysł, przyjdzie wena, siadam do studia, tworzę, piszę, a któż wie, a nuż czas, czas pokaże, co się jeszcze wydarzy.
Niż możesz dać, czy to miłość to krwi, pokaże nam czas. I nieważne co mówią słowa ostre jak szło, ty kochaj mnie i ze mną bądź to tak wiele. Nie chcę więcej niż możesz mi dać.
Rodzinnych, spokojnych, no ten zajączek też, żeby coś tam przyniósł pod kołderkę lub bądź pod poduszką z rana, żeby coś można tam było znaleźć. Życzę wam oczywiście, ale przede wszystkim zdrowia, pogody ducha, no i po prostu rodzinnego ciepła, którego nie powinno właśnie w życiu brakować. Także wszystkiego dobrego i wesołych świąt. Cześć, trzymajcie się, bardzo wam dziękuję i do zobaczenia. Pa!
Po małej koleżance już nie został ślad, bo teraz jest kobietą, co było parę lat. I kto by to pomyślał, ja na pewno nie, że stanie tuż Inna jak króliczok usta twe. Inna jak kochać to tylko cię. Inna jak króliczok usta twe. Myśląc o tobie samotność czuli mnie. Może otworzy drzwi w moją stronę wróci. Mam żal do siebie, że tak bardzo cię lubię i nie mogę serca ci wyrzucić. Zaśpiewajmy! Ciągle kręci mnie, na na, na na, na. Za każdą chwilę z tobą oddałbym to, co najdroższe, maleńka. Od zawsze jesteś pragnieniem mym. Ja będę cię nosił na rękach. Góry, góry!